tego miejsca.
Nahum,
Nahum?
Yes, Don.
Witam.
how you doing? So this is Maresha here.
To jest Maresza.
Yes, you see, we have remains of the ancient city of Maresha.
Tak, widzimy ruiny antycznego miasta, które swój rozkwit przeżywało w okresie hellenistycznym między trzecim a drugim wiekiem przed naszą erą.
The findings here are from the Hellenistic period, between the third and the second century B C.
How dense was the city here?
Ilu ludzi tutaj mieszkało?
Were these all buildings?
We are speaking about ten thousand people altogether.
Miasto liczyło dziesięć tysięcy mieszkańców.
People were living here as early as nine hundred B C, but Maresha flourished in the fourth century, after Alexander the Great took control of the region.
Ludzie osiedlali się na tych terenach już w dziewiątym wieku przed naszą erą, ale Maresza powstała dopiero w czwartym, kiedy kontrolę nad tym regionem przejął Aleksander Wielki.
Alexander's vision was to spread the culture of Greece throughout the world, and Maresha became a vital center for Hellenistic society and a magnet for others for the next two hundred years.
Maresza stała się wówczas prężnym hellenistycznym centrum, które przez kolejne dwieście lat niczym magnes ściągało tu wielu ludzi.
The reign of Alexander and his descendants had been prophesied by the Old Testament prophet Daniel, but trouble was inevitable for a pagan city in the heart of a Jewish land.
Panowanie Aleksandra Wielkiego zapowiadała przepowiednia proroka Daniela, ale mówiła jednocześnie o zagładzie pogańskiego miasta w sercu judejskiej ziemi.
In a hundred thirteen B C, a decisive war with the Hasmoneans, Jewish warriors from Jerusalem, destroyed Alexander's dream of a great Greek society.
W sto trzynastym roku przed naszą erą wódz żydowski Hasmoneas sprawił, że marzenie Aleksandra o hellenizacji tej ziemi nigdy się nie spełniło.
By forty B C, the city was a ghost town.
W roku czterdziestym przed Chrystusem z Mareszy pozostały jedynie zgliszcza.
Maresha had gone, but the subterranean world Alexander left behind is still there.
Ale podziemny świat Aleksandra przetrwał do naszych czasów.
This is one of eight hundred quarries dug by hand between the fourth and tenth century, most of them over twelve meters deep.
To jedna z ośmiuset ręcznie wykutych jaskiń. Niektóre mają nawet dwanaście metrów głębokości.
This is just one cave after another, isn't it?
Jest ich tu mnóstwo.
Exactly.
Tak, większość ma kształt dzwonów, są ogromne i głębokie.
We have a group of dozens of uh, bell caves, very big one, very high.
They're all connected. It's amazing. So we're looking at one big mining operation here.
To musiało być gigantyczne przedsięwzięcie.
Limestone taken from here built the city above, but required constant maintenance.
Z wydobywanego stąd wapienia powstało miasto, ale jego budynki wymagały stałej konserwacji.
They use it for building, but to keep it, you have to plaster the stones.
Domy powstawały z wydobywanego tu wapienia, ale ich spoiny wymagały ciągłej uwagi, inaczej domy szybko niszczały.
Mm. If there is no population that continue plaster the, the, the stones, mm-hmm. they will disappear.
Unattended for centuries, the limestone houses of Maresha have crumbled over time.
Kiedy miasto opustoszało, wapienne budynki Mareszy zaczęły kruszeć.
But a vital part of the city and a remnant of the Greek civilization that once flourished here survived, safe from the scouring desert winds below the surface.
Mimo to zasadnicza część miasta, stanowiąca przykład hellenistycznej cywilizacji, przetrwała. Nie zniszczyły jej nawet silne pustynne wiatry.
Oh, look at this.
Spójrzcie.
Have a look.
What is this thing?
Co to?
This is a crusher
Prasa do wyciskania oliwek.
Crusher.
for olives.
So this whole thing, this whole underground here is about olive oil.
W jaskiniach tłoczono oliwę?
We believe that this type of crushers arrived after the conquest of Alexander the Great.
Podejrzewamy, że ten rodzaj prasy pojawił się tutaj w czasach Aleksandra Wielkiego.
Twenty of these ancient oil factories have been found so far, enough to supply this city with oil and still export tons of it each year.
Dotychczas w podziemiach odkryto dwadzieścia tłoczni. Zaopatrywały w oliwę nie tylko miasto, wiele ton eksportowano.
For twenty years, Nahum and his colleagues have been excavating this area,
Prace wykopaliskowe, w których uczestniczył Nahum, trwają tu od dwudziestu lat.
The seam in the earth, huh?
Schodzimy pod ziemię.
removing two thousand years of debris, uncovering massive subterranean chambers ten meters underground.
Pod ruinami liczącymi dwa tysiące lat znajdują się ogromne podziemne komnaty.
One of the largest rooms they found in Maresha was a room not for royalty, but for pigeons.
Jednej z największych, jaką znaleziono w Mareszy, nie zajmowali władcy. Mieszkały w nich gołębie.
Wow, there's a whole cavern here.
Wspaniała pieczara. Spójrzcie.
<laughs> Look at this. Amazing.
Niesamowite.
What is this?
Co to?
This is a columbarium.
Kolumbarium, czyli
Columbarium, meaning?
They used to raise pigeons here to use their meat and manure.
gołębnik, w którym hodowano gołębie. Ich mięso spożywano, a odchody wykorzystywano jako nawóz.
Look at this. These are all, these are all holes for raising pigeons.
Te otwory wykuto dla ptaków.
Look at this, perfectly, perfectly aligned.
Doskonała robota.
Throughout the ancient Mediterranean world, pigeons weren't a nuisance, but a commodity.
W starożytności gołębie nie były utrapieniem. Traktowano je jako towar.
They could be sold for meat, and their droppings are high in nitrogen, a key ingredient to fertilize olive groves.
Sprzedawano je w celach konsumpcyjnych, a ich odchody stanowiły świetny nawóz zasilający gaje oliwne.
For the people of Maresha, these coops were irreplaceable and incredibly valuable.
Hodowla gołębi przynosiła mieszkańcom Mareszy olbrzymie dochody.
This is one of the biggest we know in Israel, of course.
To było jedno z większych centrów hodowlanych w Izraelu.
And here in this area, we have hundreds of columbaria.
W okolicy znajdują się setki kolumbariów.
The columbaria of Maresha were begun long before Alexander, then expanded over time.
Kolumbaria budowano tu na długo przed panowaniem Aleksandra Wielkiego, ale za jego czasów powstało ich najwięcej.
They were carved out of pre-existing limestone quarries under the city and had to be carefully expanded, bit by bit, to prevent cave-ins.
W całej okolicy powstawały podziemne kamieniołomy, a po ich eksploatacji mogły tu zamieszkać ptaki.
Builders dug vents so the pigeons could fly in and out, but made the openings as small as possible to keep out the dry desert air that would harden the limestone.
Wlatywały do wnętrza przez specjalnie pozostawione otwory, które nie mogły być jednak zbyt duże. Inaczej kolumbaria zniszczyłby pustynny wiatr.
Because the rock stayed soft and easy to dig, they were able to expand downwards when they needed more space.
Wapień jest stosunkowo miękki, dlatego w każdej chwili gołębniki można było powiększyć.
Maresha was prosperous and pagan, making it a prime target for militant Jewish leader John Hyrcanus in a hundred thirty-five B C.
Maresza kwitła. Wieść o jej bogactwach dotarła do żydowskiego wodza Jana Hyrkanusa, który poprowadził na miasto swoją armię. O przebiegu bitwy wiemy niewiele, znamy tylko jej wynik.
twenty-two years later, he marched an army into the city. Little is known about the battle that followed, except for the outcome.
Hyrcanus the First conquered the whole area, and he forced the people to convert and became Jews.
Hyrkanus zdobył miasto, mieszkańców zaś zmusił do wyznawania żydowskiej religii.
So basically he laid down the law.
Wybór prosty, albo stajesz się Żydem, albo umierasz.
You either convert to Judaism or you die.
That, exactly.
And a
And
I wielu wybrało śmierć.
great deal of these people died.
they have their way of living.
Tych, którzy nie chcieli się podporządkować, czekała sroga kara.
They have a lot to lose. So they rejected his suggestion, and they paid in their lives.
Płacili za to życiem.
A few stragglers held on, but by forty B C, the wealthy city of Maresha was in ruin.
Tylko nielicznym udało się przetrwać. W czterdziestym roku przed naszą erą Maresza popadła w ruinę. To ziemia splamiona krwią.
Everywhere in this land, bloodshed, war, annihilation, civilizations crushed.
Rozegrało się tu wiele bitew. Upadały kolejne cywilizacje.
But it's also the story of incredible feats of engineering, of survival under the most difficult of circumstances.
Jednocześnie jednak budowano tutaj wspaniałe budowle. Wiele z nich przetrwało do naszych czasów.
And the place where you most often find these man-made miracles is right here in the underground.
Ale największe cuda dawnych budowniczych kryją podziemia.
The struggle for control of Israel has lasted for thousands of years, but it's far from ancient history.
Walka o przejęcie kontroli nad Izraelem trwała tysiące lat. Zaczęła się w czasach starożytnych.
The prophecy that spurred King David to unite the Jewish people three thousand years ago is still a powerful force in Israel today.
Proroctwo Dawida mówiące o zjednoczeniu żydowskich plemion miało też wpływ na powstanie nowego izraelskiego państwa.
Beneath this laundry is evidence that ancient rebels have things in common with modern ones.
Pod tą pralnią znajdziemy dowód na to, że współcześni buntownicy również potrafili wykorzystywać podziemia.
Underground. In nineteen forty-five, Jerusalem and the rest of modern-day Israel were part of British-controlled Palestine.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku większą część współczesnego Izraela kontrolowali Brytyjczycy.
But over a half a million Jews who lived here were determined to fulfill the Old Testament prophecy of Ezekiel, that God would gather up their people and rebuild the nation of Israel.
Ponad pół miliona mieszkających tu Żydów pragnęło wypełnić biblijne proroctwo Ezechiela zapowiadające powstanie nowego państwa Izrael.
This is Kibbutz's Hill in central Israel.
Jestem w kibucu leżącym w środkowym Izraelu.
It's a commune where everyone shares in the land and pitches in for the general good of the group.
Obecnie jego mieszkańcy zajmują się uprawą brzoskwiń, ale sześćdziesiąt lat temu ukrywali prawdziwą tajemnicę.
But sixty years ago, this peaceful, idealistic community was hiding a military secret.
Tuż pod nosem stacjonujących tu Brytyjczyków.
Right under the noses of the British who occupied this area at the time, the Jewish resistance created a top-secret weapons factory in the basement of what was, by all appearances, a perfectly innocent laundromat.
Bojownicy żydowskiego ruchu oporu pod niewinnie wyglądającą pralnią wybudowali fabrykę broni.
Just twenty-eight miles northwest of Jerusalem, the tiny kibbutz of Ayalon played a vital role in the creation of Israel.
Kibuc Ajalon, leżący na północny wschód od Jerozolimy, odegrał istotną rolę w powstaniu izraelskiego państwa.
I'm about to meet Shlomo Hillel.
Zaraz spotkam się z Szlomo Hillelem, który zakładał fabrykę i w niej pracował.
He actually worked at this secret factory, actually helped set it up. He's right over here.
Oto on.
Shlomo.
Welcome to Machon Ayalon, to the Ayalon Institute.
Witam w Instytucie Ajalon.
You're most welcome.
Thank you very much. I'm honored.
Dziękuję, jestem zaszczycony.
One of the would-be founders of the nation of Israel, Shlomo Hillel, volunteered for the Haganah, the secret Jewish paramilitary organization.
Szlomo Hillel, jeden z założycieli państwa Izrael, był członkiem żydowskiej organizacji paramilitarnej Haganah. Zdając sobie sprawę z nieprzyjaznego nastawienia Arabów i Brytyjczyków, postanowił zaryzykować własne życie.
Defying hostile Arab neighbors and the occupying British forces, Shlomo put his life on the line.